Hej wszystkim, dzisiaj gramy z Martyną z kanału Martyna.
Cześć!
Że i w tej grze będziemy się zjadać, więc ja no, jesteśmy w drużynie, więc ja mam kolor czerwony, więc dobra.
Bo wpadniecie na mojego shortsa, zrobiłam facecreen. Dobra, Martyna ci zje. Martyna ci zje. Niam, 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 ale ty jesteś dobra.
E, masz ząbki? Czyste.
Ziu.
Nie. Teleportuję cię tu.
Jupi, jupi. Dobra. O, no, no. Zobaczę, czy jest teleport.
Hmm.
Jest, więc nie musisz.
No.
Nie muszę cię zjadać.
Później będę musiała coś ja zrobić, przeskoczyć i tam nie wiem już dalej co tam.
Musisz mnie zjeść i poskakać. My już w to grałyśmy do tego.
No.
Wiemy dużo rzeczy. Dalej niż jeden zjedz mnie.
Da, stój.
Ale masz brudne zęby. Fe.
Na serio?
Tak. Wyłączę to sobie.
Dobra.
Pluj mnie.
Dobra, plujemy.
Whee!
Daleko poleciałaś.
No.
Dobra. Hmm. Czekaj, to mnie ma telefon.
No, no bo chodzisz za mnie. Czemu mnie jesz?
Yy!
Ja miałam cię zjeść.
Poleciało śmiesznie.
Dobra, teraz masz nauczkę, że cię w ogóle nie wypluję.
Mmm.
Wypluję cię tu.
Ja.
Jest teleport czy nie?
Czekaj. A.
Mm. Czekaj, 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 czekaj.
Jest. No.
Wejdę na bałwana. Na laskę cukrową. Nie no, nie chciał mi podskoczyć ludzik teraz.
No to tam chcesz wykombinować?
Robimy parkour.
A!
To było niezłe, co? Czemu mnie teleportujesz?
Zapomniałam. <laughs> Niech zje mnie pani. Jakie masz ząbki? Czyściutkie.
Ale pani, ale pani... <laughs> Różne piosenki mi siedzą w głowie i, i zaczynam je śpiewać. Wracasz po mnie?
Czekaj.
Wracasz.
Czekaj, bo jakiś przycisk zdobądź. Co tam, co tu będzie? Aha, jakiś...
Weź po mnie wróć.
Czekaj, już, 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 już idę.
A jeśli jesteś płaska. Dobra. I ty za, ja zaczynam chyba. Czemu nie plujesz w tą stronę? Stara.
No co, no, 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 niby.
Dobra.
No, dobra, idziemy. W sumie idziesz, Martyna, ty.
A to się tyle. Ja respię kuraka, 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 ja respię kuraka, cześć, cześć, cześć.
No. Eee.
My już raz osiągnęliśmy.
Mm.
Aj, niechcący!
Możesz mnie teleportować. Nie.
My już raz osiągnęłyśmy sto.
No. Ale dwieście już nigdy. Mm.
Je- jeszcze nie, nie, jeszcze nie. O co mi chodzi? O co Oliwce chodzi? Że jeszcze nie.
No już, już. Pluj.
Ja nie muszę tutaj w sumie teleportować, a mo mogę sobie tutaj, prawda?
No, ale stele...
Te teleportuj mnie tu.
No, ale lepiej, żebyś mnie za... No, teleportowała, no bo wtedy nie zaliczymy piętnastu punktów.
Czemu?
I nie będziemy miały sto milionów.
Tu są metry! Chodź.
Yy.
Oliwia. Dobra, tutaj mi jesteś potrzebna.
Hmm. Dobra.
Ja chciałam cię zjeść.
A ja się zjadłam.
Omega! Na farcie chyba.
Mhm. Dobra. Idziemy. Przez most.
Musisz mnie zjeść.
No.
Wypluj.
Możesz mnie steleportować, bo tam jest. Steleportuj mnie, bo nie zaliczymy. Mm.
Jak?
Mm, nie wiem.
Wtedy nie było czegoś takiego.
Ale ja cię na pewno nie brałam do buzi, obiecuję. Mogę to sobie zobaczyć na powtórce.
Dobra. Dobra. Ej, a jak się cofa parę? Bo to byśmy się na, na sto milionów teleport.
No.
Usuń. Dobra.
Dobra. Widzowie, musieliśmy... Ja musiałam wyjść, bo coś poszło nie tak, więc...
Teleportuj się!
A, okej. Okay. Co mi tu wyskoczyło? Anuluj, no. Ja teleportuję.
Siupi dupi. Siemanko!
Siemanko.
W końcu. Dobra, chodź.
Mm, jak widzicie, mm, steleportowałyśmy się już. Więc...
Na sto milionów. No bo nie chciało nam się już...
sto metrów!
<laughs>
<laughs> Oliwia, ja miałam cię zjeść.
No wiem, ale niechcący. Hej, nie przejdziesz beze mnie.
No i ty też, więc ja cię muszę zjeść. To stój w miejscu, to ja cię wezmę.
Masz czyściutkie ząbki.
Spoko, loko. Ale mam, ale ja mam wielkie nogi.
<laughs> No. W ogóle grubasem jesteśmy.
Chyba patrz.
Nie.
Nie no, jak w tej grze. Dobra, celuję. Celuję. Celuję, musimy dobrze celować.
No, musimy wycelować idealnie.
<laughs> Ja strzeliłam w ścianę jeszcze. I mi trafiła.
Hmm.
To było nie, niesamowite. Musisz mnie zjeść, bo tam nie ma punktu.
No już.
Świp.
Wiem.
To jest jedyny stage, który przyszliśmy na, na, na sto metrów.
Mhm.
Mamy zamiar osiągnąć dwieście. To musisz skoczyć.
Ui.
I nie pluj. O, i tego nie mogliśmy już przejść.
Dobra. Mhm.
Może teraz mi się uda, bo zawsze byłam ja czerwonym.
No. A.
Te prezenty przeszkadzają. Nie widzę po prostu.
No, ale... No, ale to nie. No to to pięknie.
Ej, nie wiedziałam, że się da wchodzić, bo wcześniej nawet się to nie wychodziło.
No. A. Dobra, na trzeciej próbie Martynie się udało, więc... Mm. Wypluj mnie i telepnij.
Ale pani...
<laughs> No.
Ej, ale ja w sumie nie musiałam cię pluć.
Mhm. Dobra.
Bing, bing, bing. Bing, bing, bing.
Telep, telep, telep. Ty, ty.
Oliwia, mam koty. Czy ty tam robisz? Tam nie ma telepka?
Nie, nie ma telepka, więc muszę przejść. Sama.
Może ja ci to przyjdę?
Nie, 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 nie musisz. Dobra. Uj. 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 Telep.
Dobra. Przechodzę to z tobą.
I, i muszę cię zjeść.
I, i nic. Aha. Jakie masz ząbki czyste. Od kiedy ty nie myłaś zębów? Że, że masz cały czas czyste? Bo ja nie wiem.
Wczoraj myłam zęby <laughs> i dzisiaj też.
Mm.
Zepsuliśmy ścianę i idziemy.
Martyna, telepnij mnie, bo nie zaliczymy piętnastu metrów.
Przecież metry się zalicza coraz, jak się wejdzie coraz wyżej.
Wiem.
Więc o co tylko...
Nie wiem.
Mam już... Mamy już bardzo dużo metrów. Jeszcze połowa.
No.
Pierwszy raz tak daleko zaszłyśmy.
Mhm. A chwila. To będzie dwieście metrów tylko. Marcela, ty mnie zjadłaś w ostatnim momencie, gdy ja prawie spadłam, wiesz?
O, to super.
Gdy ja spadałam, to mnie zjadłaś.
Super.
Mm.
To ja cię muszę teraz zjeść.
Dobra.
Przeszliśmy. Teraz wejdę po schodach już.
Ui, ui.
Czekaj!
Kur, kur, kurka, kurka będzie, kurka.
Czekaj, muszę cię tylko plunąć, nie teleport mnie. Okej?
Ale jeszcze sprawdź to.
Ja spadłam i, i cię wyplułam.
A.
A ty?
Szkoda, to, to nie zobaczyłem.
Oliwia! Nie zrobiliśmy kury. Po co?
No wiem.
Po co mnie teleportowała?
Nie wiem.
Co te teraz się teraz...
Czy będzie...
Co się teraz zrespi?
Pięknie zjadł. Spadłam. Zjadł. Nie zjadłem, tylko spadłam.
<laughs> Ale mam nogi wielkie.
No wielkie, wielkie. Cały czas myjesz ząbki. Niespotykane. Nie no.
Spotykane.
Myjcie zęby, bo będą popsute. Będą próchnice i w ogóle. Trzeba myć ząbki.
Dobra rada, Oliwia.
Hm. Dobra rada, że tak musimy się teleportować. Bo spadłam. Dobra. Teraz muszę się wycelować. O. Czekaj, bo zobaczę tylko. A nie, bo tutaj nie ma przycisku.
Nie, nie teleportuję się, musisz mnie zjeść.
To stój. Włączę sobie na razie.
A ty, a ty masz brudne zęby.
No czemu ja cały czas nie myję? W ogóle tam jakaś deska mi się za...
Weź mnie pluj, weź mnie pluj, ja nie chcę. Oliwia!
Myślałam, że pluję w tą stronę. I tak mogę cię steleportować.
No to ja cię zjem, okej?
Okej. Co tu jest? Będzie?
Aha.
Niszczę ściany moją potęgą niszczenia ścian. Ła!
Mm.
Moja potęga niszczenia ścian. Wow.
Hmm. W ogóle coś mi się ekran zaciął. A może... Dobra, naprawiłam sobie już ten ekran, a my lecimy, lecimy, lecimy.
Potęga niszczenia ścian. Wow. Się Thanos.
<laughs>
Nie ze Squid Game, nie, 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 nie.
Wy, wypuść, wypuść, wypuść. Whee! Dobra, teleportuję. I włażę.
Chyba bardziej ja może.
Ej, zobacz, czy tam będzie to telepka. Jest to telepka. Nie, jest to telepka, ale takiego telepka, że musisz mnie wziąć. Plui, ui.
Teraz ty. Teraz ja cię muszę zjeść, bo spadniesz.
Mm.
Gorzej będzie, kiedy obie spadniemy. Sup.
Ui. Ja muszę przejść po drewnianym moście i cię steleportować. I cię przy okazji zjem. Pluję.
Już niedużo nam zostało.
No niedużo, niedużo. Chwila, spróbuję.
Oliwier, ja cię powinnam teleportować. Że pluć. Musisz mnie teleportować teraz.
No. A jak tam się chodzi na dole? Może cię zobaczę. Nie, nie, nie widzę cię.
Jedz.
Tu. Dobra. Teraz y, skakanka. Jak teraz spadnę, to będziesz musiała mnie... Teleport, <laughs> nie.
Nie
No. Jedz, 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 nie. W ogóle... Hmm, w sumie nie wiem, co ja miałam powiedzieć.
Ja tym bardziej.
Ale dobra.
Nawet jeśli siedzę obok ciebie.
<laughs> Teleportuj mnie!
Oh my god.
I jedz.
Ty się jeszcze dobrze nie zrespiłaś, to ja cię zjadłam.
No. Dobra. Teraz musi się udać. Tak udać, że aż spadłam.
Może ja ci tu przejdę.
Nie, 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 nie.
No i nagle jak,
Dobra. Ym, udało mi się przejść ten poziom za dwunastym razem, więc nie było zbyt łatwo. Dobra, stelepkuj.
jak znajdę teleporta, to cię teleportuję.
Ja tam chyba widzę koniec.
Bo tam jest koniec, idę cię zjeść.
A.
Nie musisz. Bo ja bym cię steleportowała szybko. I...
A, Ciberia!
I teraz jak my to niby zrobimy?
Cześć!
Ja mam jedenaście Robux. A ty ile?
Poświęcę się dla ciebie. Będę miała sto dziewięćdziesiąt dziewięć punktów.
Ale jeszcze, jeszcze sporo, jeszcze sporo. Dziękuję, dziękuję.
Nie zauważyłam, że tam trzeba było skakać. Ale następnym razem już nas nie odradzam.
Okej. Czekaj, czekaj, jeszcze nie, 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 nie ze mną.
dwieście metrów!
Dobra, koniec, koniec.
Idziemy dalej.
Eee. <laughs> Serio, to nie jest koniec. Ja myślałam, że to jest tylko dwieście.
Je, czekaj!
Eee.
osiemset metrów trzeba mieć.
To ja nie patrzyłam tam dalej. No to pięknie.
My jesteśmy jako jedyna na dwusetce. Muszę cię plunąć prosto.
Hmm. Mm. Pluj, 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 pluj. Ui. Eee. Ui. <laughs> Co?
O co?
Nieważne. Nieważne o co.
Też nie pluj!
Teraz muszę.
Proszę do celu!
Czekaj, czekaj, bo te prezenty mi mm, przeszkadzają, przeszkadzają, przeszkadzają.
Pluj!
Czekaj, bo ja muszę idealny.
Ja jeszcze nie celowałam idealnie, wiesz?
Dobra.
Idealnie. Ideolo, jestem na samym dole.
<clears throat> Ideolo, nie jesteś już. Ui. Pluj. Nie, nie pluj.
Teraz. Pluję cię w różową ścianę.
Okej. Okay. Ui.
Bo są głupie.
Co?
Niepotrzebnie mnie teleportować. Więc się stałem obok tego teleportu.
Nieważne. Teleportuj, teleportuj. W sumie miałam tam drabinkę, ale nieważne. Dobra. Musi mi się udać.
Za drugim razem, jupi.
Ui.
Teraz będziesz musiała mnie plujnąć.
Mm.
Będziesz musiała mnie teraz plujnąć.
Miałam kliknąć zjedz, ale kliknęłam...
Co innego.
Wiesz. Dobra. Jesteś. Ogólnie to jest jedyny etap, na którym doszliśmy tak daleko.
Je, jedyny raz.
Jedyny, jedyny.
O ja.
Jestem na dole, ty, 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 dole.
Kotek! Ten, ten z tego mema, kotek!
O, y, y, Spring Cat. Spring Cat.
O ja, o ja. Nie, to nie jest ten.
Spring Cat. No to jest, no i to jest Spring Cat.
Nie, to nie jest ten. To nie jest, on, on jest wtedy, on, on nie jest czarny.
Ale wygląda, ale czasami wygląda tak, a czasami tak.
Nie, Oliwia, to jest in, inny mem.
Nie wiem, ja tam nie odróżniam. U, I, I, A, I, U, U, I, A, I. U, I, A, I, U, U, I, A, I. Nie pluj tutaj swoim kolegom z drużyny. Czy na pewno? Czy na pewno? Tak, na pewno. Ja muszę na swój pójść.
No.
Więc mnie musisz wypluć. Co? Poczekaj.
Czemu?
Nie ma dżemu.
A mama się nie nada?
Nie nada.
A czemu?
Bo to nie jest dżem.
A czemu?
<gasps> Bo nie ma dżemu.
A Malada też jest owoców, ja już to przesłam.
Ale poczekaj.
Ale i tak muszę. I tak muszę przechodzić to jeszcze raz. Bo tam nie ma drabinek.
Aha. Aha.
Ale poczekasz na mnie jak ten.
Mm. Dobra, poczekam na ciebie, poczekam.
Życie Madrycie.
Dobra, udało mi się przejść, ale czekam na ciebie.
Jeszcze nie, Oliwia. Ja, ja przechodziłam mniej razy niż ty w ogóle.
Serio?
Dobra.
Środkowe. Co to za prezent jakiś niepotrzebny?
Nie, nie. I no złe drzwi.
Pokaż złe.
Nie było tam nic. To teraz jest środkowy nas wchodzą.
A. Dobra. Teraz ten.
Dobra!
Dobra! Yy, tyle.
Teleportujecie. I pa. <laughs>
Ty, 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 ty.
Zawsze mi lepiej szło, szło czerwonym, a teraz mi lepiej idzie tym.
Mi też.
Niebieskim.
Jedź! Nie, bo nie przejdziesz.
Dobra, plujemy, plujemy, plujemy i pluję. Dobra, myślę, że chyba zdążymy nagrać, zdążę nagrać dzisiaj yy, na trzysta.
Dobra, na trzystu metrach, na trzystu metrach chyba już kończymy.
No, no, bo nie chcę, żeby przedłużać yy, tego filmu, więc na trzysta już chyba skończę.
Idę po...
Najwyżej nagram drugą część yy, z...
Ale na moim kanał.
Yy.
Na mój kanał.
Okej, na twój kanał, okej, na twój. Yy, do mm, na przykład pięćset czy tam sześćset. No sześćset nagramy. I będzie. No bo teraz zagraliśmy do trzystu i będziemy nagrywać, więc to na Martyny do sześćset. Więc będzie ok.
Sup. Sup utknęliśmy. Sup utknęliśmy. <laughs> Sup ut...
Wiesz, ja spadłam na sam dół.
Teleportu.
Dobra. Uj. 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 Uj.
Czekaj, ja ci muszę zjeść.
Próbowałam to przejść. Mimo że wiem, że nie przejdę.
Ja nie przejdę. Ci tutaj wypluję.
<gasps> Martyna, wiesz, że tam <laughs> nie było ściany.
Jak to ja?
No jestem na samym dole.
Ale o czym ty mówisz? Przecież nie.
<laughs> Może mnie wypluj na te czerwone już. No bo to są...
A no, w sumie to jest dobry pomysł.
Hmm.
No, no, no. No, no, no. No, no.
<laughs> Dobra.
Dobra. No i
Dobra, udało nam się to przejść za kilkunastym razem, więc... Weź przestań.
Co jest? <gasps> Osiągnęliśmy metry.
Telepolut, teleporutuj, teleporutuj, teleporutuj.
Muszę znowu pójść po ciebie.
Za serio. Czyli widocznie jak ja już zdobędę te trzysta metrów, to skończymy.
Koniec.
Więc szybko, no, skakuj, skakuj, no! No musisz... Musisz ze mną pójść.
E. E, e, e. Utknęliśmy tu.
<laughs> No nie odkryliśmy. Chwila, dobra, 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 pluj, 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 pluj.
Do you love me?
Czy zdajesz sobie z tego sprawę?
Do you need me?
No, ale nie żartuj sobie ze mnie.
Nie żartuję, ale ja się tylko śmieję.
Muszę skorzystać z waszych grzejników.
Dobra, to ja już będę kończyć, bajo.